Dzieci urodzone w 2018 roku mają dziś 7 lat i rozpoczynają naukę w pierwszych klasach. Sprawdźmy, jakie imiona wśród siedmiolatków są najbardziej popularne. Bo według danych najwięcej wśród chłopców powinno być Jakubów. Na drugim miejscu Antoni, a na trzecim Jan. Bardzo chętnie chłopcom nadawane są również imiona Szymon, Oliwier, Franciszek, Filip i Wojtek. Wciąż wysoko w rankingu są Mikołaje i Juliusze. A co z dziewczynkami? Te urodzone w 2018 roku najczęściej dostawały imię Zuzanna. Na drugim miejscu jest Hanna. Kolejne to Lena, Zofia, Aleksandra, Alicja, Amelia, Maja i Maria. Bardzo powoli, ale do łask wracają również imiona Mieczysław, Mira i Marzena. A jak imienna sytuacja ma się wśród siedmiolatków, które rozpoczęły naukę w szkole podstawowej numer 1? Szkoła podstawowa numer 1, klasa pierwsza A. I od tej właśnie klasy sprawdzimy, jak często i jakie imiona powtarzają się najbardziej. Czy jest tu jakiś Nikodem? Jest? Jest jeden. Nikodem, lubisz swoje imię?
Tak.
Tak? A wiesz, dlaczego dostałeś właśnie takie imię? Może dlaczego?
Bo jest fajne.
A komu ono się bardziej podobało, myślisz? Mamie czy tacie?
Tacie.
O imiona zapytaliśmy całą pierwszą A.
Anastazja.
Anastazja, jak masz na imię?
Diana.
Jak masz na imię?
Ksawery. Kamil. Amelka. Ala.
Ala i Amelka to są jedne z najczęściej powtarzanych imion. Proszę.
Oliwia. Zuzia. Iga.
Iga?
Kaja. Mariusz. Karolinka. Oskar. Ewa.
Nikodem.
Michał. Dorian.
Dorian.
Wiktoria. Sangla.
Jakie imiona powtarzają się wśród małych żaran?
No tak, z doświadczenia to chyba Kubusiów było najwięcej. Tak, Hań też mieliśmy bardzo dużo. Zuzie są też popularne. No, coraz częściej zdarzają się też na przykład właśnie Wojtki. Takie moje osobiste, bo mój brat ma Wojtek na imię, <laughs> więc gdzieś tam wracają do łask, tak.
A Magdalena, czy to imię wraca?
No, jest coraz więcej mać, tak, jak najbardziej, więc cieszę się bardzo. <laughs>
A jest może jakieś takie imię, które naprawdę zapadło, było wyjątkowo oryginalne?
No, pierwszy raz mam w swojej klasie Doriana i pierwszy raz mam też Anastazję i Ksawerego, przy okazji bliźnięta, więc tak nietypowo. Mhm.
A teraz sprawdźmy, jak sytuacja ma się w klasie pierwszej B. Spotkaliśmy tu i Antka, i Janka, a to imiona z pierwszej trójki najchętniej nadawanych 7 lat temu. Wojtek też tu jest. Lubisz swoje imię?
Tak.
Janek, lubisz swoje imię?
Tak.
A jak na ciebie mówią w domu?
Jasiu.
Jasiu. A ty jak najbardziej lubisz, jak się mówi? Janek, Jasiu, Jan?
Janek.
Czy Wojtek lubi swoje imię?
Tak.
A dlaczego twoje imię jest super?
Bo mi się podoba.
Bardzo popularnym imieniem wśród dziewczynek jest Zosia. Są tu jakieś Zosie? Jest, są dwie. Zosia. Zosia, lubisz swoje imię?
Tak.
A jak do ciebie mówić, jak najbardziej ci się podoba?
No Zosia.
Zosia, Zosieńka, tak? Jak jeszcze można zdrobnić?
Nie wiem.
A jak mówią Zofia, reagujesz na to? Lubisz też, jak tak mówią?
Nie za bardzo.
Zosia? Zosia, lubisz swoje imię?
Tak.
Jest Ilena. Jak mogę do ciebie mówić? Jak najbardziej ci się podoba?
Lena.
Lena? Lenka też?
Też.
Mhm. Lubisz swoje imię?
Tak.
A masz dużo koleżanek Lenek?
Jedną mam.
A pozostali? Jakie imiona dostali?
Lila.
Jak masz na imię?
Pola. Jagoda. Błażej.
Halo, halo, jak masz na imię?
Antosia.
Jak masz na imię?
Damian.
Damian. A tu jak masz na imię?
Kasia.
Kasia.
Maria.
Marysia? Pięknie.
Kornelia.
Piękne imię.
Stasiu.
Tu mamy Janka, a tu?
Julka. Amelka.
Tu już było?
Julka.
Julka.
Maja.
Maja. Mai też jest sporo. Lenkę i?
Rafał.
Ostatnio bardzo popularne imiona to Franciszek, Stasiu, Antek. Bardzo się cieszę, że te imiona powróciły. Ostatnie lata to właśnie takie imiona starodawne, że tak powiem, ale popularne.
Mhm. Jeśli chodzi o jakieś oryginalne, które zapadło w pamięć.
Brian.
Brian. A jeśli chodzi o dziewczynki, jakie się najczęściej powtarzają?
Dziewczynki to Zosie. Pojawiają się Zosie, Kasie ostatnio, więc
W rankingu przodują też Alicję, czy to prawda?
Alicję i Maję.
Alicja, Maja, Lena.
Lenka, tak. Tak.
Amelka?
Też.
Mira to imię, które zyskuje coraz większą popularność. Mirę spotkaliśmy w pierwszej C. Mira, lubisz swoje imię?
Tak.
A wiesz, kto ci je nadał albo komu się bardzo podobało, że właśnie takie imię nosisz?
Tak.
Komu?
Mamie.
Maja, lubisz swoje imię, tak?
Tak.
A dlaczego jesteś Mają? Wiesz jak to się stało?
Tak.
Jak?
No bo córka Maja taka ma na imię.
A, i od pszczółki Mai jesteś Mają, no to cudnie. I lubisz swoje imię bardzo, tak?
Tak.
W 2018 roku imię Hanna było na drugim miejscu najchętniej nadawanych imion. Jak się do ciebie mówi? Hanna, Hania, Hanusia?
Hanna.
W jednej ławce siedzą Antek i Filip. Te imiona nie tracą na popularności od lat. Wojtek też od kilku lat pnie się w górę. Nie wiesz, ale lubisz swoje imię?
Tak.
A komu się to imię podobało?
Mamie.
Mamie, okej. A jak mama do ciebie mówi najczęściej?
Antoni.
Filip, jak tam z twoim imieniem? Lubisz je?
Tak.
A znasz dużo Filipów?
Jednego tylko, mojego kolegę.
Wojtuś, lubisz swoje imię?
Tak.
A wiesz, skąd taki pomysł rodziców był na to imię?
Tacie się spodobało.
Mikołaj to imię było w czołówce przez lata. Od 4 lat wciąż mieści się w pierwszej dziesiątce ulubionych. A kto ci je nadał, wiesz? Jaka jest historia twojego imienia?
Moja mama mnie tak nazwała. I mój tata.
A jak do ciebie wołają na co dzień?
Mikołaj Markowski.
W ubiegłym roku w Polsce najchętniej nadawano imiona Nikodem, Antoni, Franciszek, Ignacy i Leon. Wśród dziewczynek wciąż Zuzanna, Zofia, Maja, Lena i Alicja. A do najbardziej oryginalnych zaliczyć możemy Alessandro, Ryan, Tadej, Gorsej, Aras, Simon, Bolko i Zeus. A wśród dziewczynek Walentyna, Oda, Albina, Grażyna, Ema, Lola, Luisa i Rima.